Tempo, tempo!
I najlepsza broń na nic, gdy słabe ramię ją dzierży, prawda?
Warto się tu rozejrzeć.
Czego chcesz?
Szukam Hammonda.
A po co?
Interesy.
O tej porze zwykle modli się w kapliczce na wzgórzu. Jak chcesz kupić niewolników, to musisz poczekać, aż skończy.
Modli się. Z tego, co mi o nim mówili, nie wynikało, że jest bogobojny.
Wszyscy, którzy go znają, wiedzą o tym.
Kolejny szpicel. Wiecie, co robić.
Też wczoraj popiłem.
Ramię w ramię!
W łeb go, skurwysyna!
Patrzcie! Magia!
No chodź. Cuchnie kurze.
A niech cię stado kozic.
Starczy tego dobrego.
Raz matka rodziła, raz przyjdzie zdychać.
Dalej, dalej!
Z przyjemnością popatrzę, jak zdycha.
Zaraza!
Szybciej!
Raz matka rodziła, raz przyjdzie zdychać. Kurwa, wiesz, z kim zadzierasz?
No dalej!
Szybciej, razem!
Dalej, kurwa, dalej!
Naprzód!
Dość tego!
Warto się tu rozejrzeć.
Bogowie morza, nigdy nie skąpiłem wam darów. Dajcie mi kolejne zwycięstwo, bym mógł wam złożyć jeszcze jedną ofiarę z łupów.
Nie przeszkadzaj sobie.
Czego, kurwa?
Ponoć należałeś do Hanzy Taulera.
Mów, kurwa, czego chcesz! No dalej, tłumacz się, skurwysynu!
Szukam Bertrama Taulera.
A coś ty, kurwa, za jeden?
Znajomy jednej twojej znajomej. Szukam Taulera i myślę, że możemy się jakoś dogadać.
Komuś w Novigradzie nie w smak nasze interesy? Pierdolone gildie! Kurwa, na co czekacie? Zajebać go!
Zły pomysł.
Szukasz kłopotu. Rozszarpać go! Dawać go wespół! To czarownik! Zdechniesz! Śmierć! Doskocz się! Tak, kurwa! Dolblot!
Dość tego!
Dalej.
Długie poszukiwania Ciri doprowadziły Geralta do wniosku, że kluczem do znalezienia dziewczyny jest Uma, najbrzydszy człowiek na świecie, na którym ciążyła tajemnicza klątwa.
Żeby choć dzieciaki głodne nie chodziły.
Nadszedł czas oczyszczenia.
Pokażcie, co do miasta wnosicie.
Ogień wypali drogę.
Ruben, nie wygłupiaj się.
Żeś narobił bigosów w tym całym młynie.
To ja, Stefan z Okrawków. Nie poznajesz?
Pokażcie, co wnosicie, mówię.
Znajdź kogoś twojego wzrostu!
A, takie drobiazgi.
Ten tu jeszcze dycha.
Trochę tego, trochę tamtego.
Niech se dycha. Czasem jeszcze dychają, jak ich do pieca wrzucamy.
Rozkaz mówi, że bez glejtu żywej duszy nie wpuszcza.
I pamiętaj, na okrawki nigdy nie wybieraj się sam, zawsze z partnerem.
Gadanie.
Ze strzałem w gacie.
Co tak późno?
Tauler prawdopodobnie mieszka w Novigradzie i nie zerwał znajomości z Hammondem. Łączą ich interesy.
Po cichu pośredniczył w handlu żywym towarem. Jest właścicielem statku Perła Wybrzeża, który kursuje na Skellige. Dzisiaj nazywa się Roland Treuger. Oficjalnie jest szanowanym nowigradzkim kupcem i filantropem. Mieszka w rezydencji w Złotym Mieście.
A co z Selizę?
Nie było przy mnie nikogo, kto mógłby się za nią wstawić.
W takim razie spotkajmy się pod jego domem.
Będę czekał w bramie przy okrągłym placu.
Robotę!
Wyglądasz znajomo.
Gin, durniu! Widzisz, krzepę masz, więc na gwałta byś się zdał. Na łbem byś o sufit zahaczył.
Oj tam, oj tam.
Dajcie, panie, na chleba, panie.
Nie, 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 nie tak! Z akcentem na E. Chleba.
Co za różnica?
Duża. Przedłużone E brzmi jak zawodzenie dziecka. Wiesz, tak.
Wiesz, czym pachnie Novigrad? Spalonym mięsem!
Nie mam siły.
Słyszałem o tobie.
Gotowy?
Tak.
Mam plan, jak dostać się do środka.
Jeśli plan nie uwzględnia strażników, to pewnie będziesz chciał go zrewidować. Spokojnie, dopóki sami nie zaczną.
Jesteście oczekiwani. Zapraszam.
Czujcie się jak u siebie w domu.
Wiedźmin.
Zgadza się. Pozwólcie, że przedstawię wam moją żonę Letycję oraz dwójkę moich szkrabów. Wiecie, kim jestem. Ja słyszałem o was. Zadawaliście ostatnio dużo pytań na mój temat, a to zawsze zwraca uwagę.
Z jakiej szkoły pochodzisz?
Ze szkoły kota. Obawiam się, że nie zostało nas wielu.
Mój przyjaciel chciałby z tobą porozmawiać.
Chłopcy, odprowadźcie Letycję i dzieci. Zostawcie nas samych. Goście chcą ze mną pomówić.
Słucham.
Rozmawiaj z nim, Geralt, bo mnie trafi szlag i zajebie skurwysyna po pierwszym słowie.
Pamiętasz jeszcze Aidena? Wiedźmin. Zabójstwo w Ellander. Dobrze opłacone, jak mniemam.
Pamiętam jego i innych. Wszystkiego żałuję. Akurat z Aidenem było inaczej. Wbrew plotkom wcale nie mieliśmy go zabić, ale zostaliśmy do tego zmuszeni, gdy nas zaatakował.
Wystarczy już tych opowieści.
I co teraz?
Wiesz co, Tauler? Nie wierzę ci. Moim zdaniem tylko udajesz skruszonego. Jesteś dobrym aktorem, ale mimo to ci nie wierzę.
Właściwie nie wiem, po co ta cała gadka. Przecież przyszliśmy cię zabić.
Jak chcesz, Lambert. To twoja sprawa i twoja zemsta.
Długo czekałem na ten moment.
A ja nie mam zamiaru dać się zabić.
No, ile mam czekać?
No chodź. Dzięki za pomoc, Geralt.
Proszę.
Chcesz jeszcze o tym gadać?
Nie chcę.
Do zobaczenia za jakiś czas.
Bywaj.